Proszę Państwa, jesteśmy w stoisku stoczni remontowej, grupy remontowej, która jako jedyna w tej chwili polska spółka produkuje okręty, oddaje okręty marynarce wojennej. Panie prezesie, czym możecie się poszczycić w tym roku? Drugi i trzeci Kormoran są już, jak widzimy tutaj za nami, w zaawansowanych stadiach budowy.
Istotnie, jeśli chodzi o okręt serii Kormoran, to pierwszy z nich, ORP Albatros, wkracza nieubłaganie w okres prób zdawczych. Zaczynamy próby na uwięzi tą jesienią. Jeśli chodzi o drugi z okrętów, drugi okręt ORP Mewa, w tej chwili jest na tej płycie, którą widać za nami, płycie montażowej i będzie osiągał gotowość do wodowania jeszcze w tym miesiącu. Samo wodowanie jako ceremonia, tutaj z uwagi na współpracę z zamawiającym chcemy zgrać terminy i w tej chwili prawdopodobnie mogę powiedzieć, że będzie to w listopadzie.
Czyli jesienią, na Święto Wojska Polskiego,
Święto Marynarki Wojennej, tego nie wiemy, to jest decyzja zamawiającego i tutaj musimy się zdać na Ministerstwo Obrony Narodowej i mam nadzieję zwierzchnika Sił Zbrojnych, który zaszczyci taką, mam nadzieję, tę uroczystość.
A co dalej? Czy będzie dalsza kontynuacja serii?
Oryginalne plany, które przewijały się podczas rozmów zarówno z Inspektoratem Uzbrojenia, jak i Inspektoratem Marynarki Wojennej, przewidywały budowę kolejnych trzech jednostek. Jesteśmy do tego gotowi jako stocznia i gotowi też jako konsorcjum budujące tę serię, można powiedzieć, jednostek. Także tutaj byłoby to bardzo istotne, żeby tę serię kontynuować z uwagi na kompetencje zebrane, zebrany zespół ludzi, łańcuch dostaw zorganizowany i tak by ta seria była kontynuowana w sposób także ekonomiczny dla zamawiającego. Każda przerwa będzie niestety powodowała nieuchronny wzrost cen z uwagi na tak zwaną inflację przemysłową i wzrost kosztów zarówno po naszej stronie, konsorcjantów, jak i naszych poddostawców w całym łańcuchu dostaw.
Czy to jest tak, że macie zebrany zespół spawaczy, bo przypomnijmy, że trzy okręty są ze stali małomagnetycznej i wymagają określonych kwalifikacji, certyfikatów i określonych warunków. Jeśli ten zespół się rozpierzchnie, to po prostu będzie go bardzo trudno zebrać.
Tak, to jest prawda, nie tylko spawaczy, ale także monterów, panów od prostowania konstrukcji, czyli tak zwanych kowali. Ten zespół jest, ten zespół w tej chwili, można powiedzieć, kończy swoją pracę na jednostce trzeciej, czyli na ORP Mewa. Potem siłą rzeczy, z uwagi na normalne fluktuacje w przemyśle stoczniowym, prawdopodobnie część z nich odejdzie na emeryturę. Być może niektórych nie będziemy w stanie przytrzymać, znajdą bardziej atrakcyjną pracę za granicą.
Technologia będzie, ale będziemy musieli od nowa szkolić ludzi. To zajmie czas, będzie kosztować. I to jest to, o czym powiedziałem w poprzedniej wypowiedzi. To jest ten efekt ekonomiczny kontynuacji serii. Jeśli się ją kontynuuje w sposób ciągły, każda następna jednostka może być tańsza, może nie przynosić efektu wzrostu ceny dla zamawiającego.
Krótko o programie holowników, bo też jest bardzo mocno zaawansowany. Może pan zrekapitulować, jak to w tym roku jest?
Pokrótce mówiąc, jesteśmy na półmetku realizacji umowy. Mamy 3 jednostki dostarczone. Jedną dla 12 Dywizjonu Trałowców w Świnoujściu, prototyp. Dwie kolejne dla Dywizjonu Okrętów Wsparcia w Gdyni. W tej chwili jednostka czwarta jest w próbach zdawczych. Jednostka piąta do tych prób zdawczych niebawem przystąpi z dostawą tejże jednostki pod koniec roku. Ostatnia jednostka serii przesunęła się z uwagi na pandemię na rok przyszły i planujemy ją zdać wiosną.
A jakie są ewentualne możliwości eksportowe zarówno Kormorana samego, jak i holowników? No bo poza tym chciałbym jeszcze jedno pytanie skierować do pana prezesa, mianowicie są jeszcze plany różnych innych okrętów, ewentualnie budowanych, oczywiście wojennych, budowanych w waszej stoczni. Co z tymi planami?
To może po kolei odpowiem na te trzy pytania i w istocie zadane. Pierwsze z nich, niszczyciele min są jednostkami, które zabezpieczają podstawowe interesy ekonomiczne państw leżących nad morzem i uprawiających gospodarkę morską. W związku z tym szanse na ich eksport upatrujemy zarówno w bliższym otoczeniu państw sojuszniczych na Bałtyku, bo przecież właśnie do państw rejonu bałtyckiego i Morza Północnego ten okręt jest właściwie dedykowany i zaprojektowany, ale także dla państw nieco dalszych rejonów. Myślimy tutaj o krajach, powiedzmy sobie, uogólnionego wschodu, gdzie prowadziliśmy już
Zaawansowane rozmowy.
pewne rozmowy, o których tu nie można podczas tego wywiadu za bardzo mówić. Istotne jest to, by nasze wysiłki były skorelowane z wysiłkami lub też ze wsparciem udzielonymi nam przez ośrodki związane z rządem naszego kraju. Tak to się po prostu robi i potrzebujemy, żeby te wysiłki koordynować do wspólnego sukcesu. Ostatecznie to będzie budowane w Polsce, tu płacimy podatki, będą zaangażowane polskie podmioty i instytucje badawcze, i naukowe. W związku z tym to jest tak, że my jesteśmy tym, liderem, ale tak naprawdę ciągniemy za sobą całą masę polskich wykonawców, którzy będą mogli w tym projekcie uczestniczyć, sprzedawać swoje wyroby, utrzymywać je w cyklu życia okrętów przez 30 lat. No i w ten sposób rozwijać swoje możliwości eksportowe. I to wydaje mi się, że to jest to, o co nam wszystkim chodzi. Jeśli chodzi o holowniki, holowniki są jednostkami wielozadaniowymi. Ich funkcja to nie jest tylko samo holowanie innych okrętów, statków morskich. To są jednostki, które mogą pełnić funkcję i przeciwpożarowe, i przeciwrozlewowe, i ratownicze, i mają możliwość realizacji zadań związanych z utrzymaniem poligonów morskich, podejmowaniem techniki wojskowej z toni wodnej. Także ich możliwości są naprawdę szerokie, w związku z tym będziemy na pewno próbowali je zdyskontować na innych rynkach. Niekoniecznie samych wojskowych, ale na pewno także zagranicznych. W zakresie innych przedsięwzięć może bym tutaj mojemu koledze, który się przedsięwzięciami handlowymi zajmuje w naszej stoczni, oddał głos i poprosił go.
Panie dyrektorze, chciałem zapytać właśnie o rozszerzenie tego rynku waszych produkcji, nie tylko wojskowych, ale i cywilnych. Macie zlecenia eksportowe w tej chwili?
Tak, oczywiście mamy takie zlecenia i gwoli uzupełnienia w stosunku do tego, co...
A ja przypomnę, że kiedyś żeście zbudowali do takiego sławnego okrętu francuskiego całą rufę i nie tylko.
Tak, ale my jesteśmy zainteresowani i to jest nasz podstawowy biznes, okręty i statki w pełni wyposażone, a przede wszystkim jak najbardziej skomplikowane, jak najbardziej zaawansowane technologicznie, bo tak naprawdę tylko to zapewnia rozwój stoczni i to, że na bardzo trudnym rynku działamy w tak zwanych niszach, które pozwalają, że realizujemy najtrudniejsze projekty nie tylko w Europie, można powiedzieć, że to są projekty naprawdę na skalę światową. Jednym z nich jest Kormoran, to jest ten obszar produkcji, powiedzmy, specjalnej. Gwoli tutaj uzupełnienia w stosunku do tego, co powiedział prezes, ale też nawiązując do pana pytania, a trzeba powiedzieć, że w tym roku przekazaliśmy dwa promy dwustronne dla norweskiego armatora. To są promy z napędem hybrydowym elektrycznym. Przekazaliśmy również dla polskiego armatora i to jest coś, co bardzo nas cieszy. Wreszcie budujemy dla polskiego, powiedzmy, cywilnego armatora. To jest kontrakt z Urzędem Morskim w Szczecinie, gdzie dostarczyliśmy pierwszy statek specjalistyczny dla urzędu w Gdyni. Identyczny statek jest teraz na etapie zaawansowanych prób na uwięzi, niebawem próby w morzu i przekazanie drugiej jednostki dla Urzędu Morskiego w Szczecinie. Bardzo to dla nas ważne, bardzo to podkreślam, bo to jest pokazanie, że można w polskich stoczniach budować dla polskich armatorów statki bardzo skomplikowane, dla armatorów, którzy mają bardzo wysokie wymagania, bo przypomnę, Urząd Morski w Szczecinie to jest administracja morska, która odpowiada za bezpieczeństwo żeglugi na wszystkich akwenach polskich, czyli specjaliści z najwyższej półki. Dla nich zaprojektować i zbudować statek To na pewno poprzeczka postawiona na bardzo wysokim pułapie i mogę powiedzieć z pełną odpowiedzialnością, że po raz kolejny podołaliśmy takiemu zadaniu. Natomiast jeżeli chodzi o to, jak wyglądają nasze perspektywy, my mamy kontrakty z armatorami zagranicznymi, realizujemy właśnie tych serię promów dwustronnych dla norweskiego armatora Norled. Tutaj jeszcze w tym roku i na przełomie jednostka numer 3 i 4. Jesteśmy na zaawansowanym etapie prac kadłubowych na kolejny prom dwustronny z napędem LNG dla naszego, mogę już powiedzieć, bardzo dobrego klienta British Columbia Ferry. To nie tylko nasz klient.
Czyli Kanada.
Kanada, tak, Kanada. Dla tego armatora 3 takie promy zbudowaliśmy.
Czyli między Vancouver a Vancouver Island będzie grał.
Dokładnie tak, w tym rejonie. Zbudowaliśmy 3 takie promy i co dla nas bardzo ważne i jest dla nas bardzo dobrym potwierdzeniem i dla projektu, i dla pracy stoczniowców, że armator przyszedł do nas i powiedział, że oczekuje kontraktu na statek czwarty identyczny. No nie ma lepszego potwierdzenia, że stocznia podołała bardzo dużemu wymaganiu. Przypomnę, że to jeden z pierwszych promów z napędem LNG w Ameryce Północnej w żegludze promowej. To są takie dowody, które pokazują na to, że jesteśmy na tym rynku w stanie działać z sukcesem.
Panie dyrektorze, a mówiliśmy tu też o wsparciu dla przemysłu stoczniowego ze strony innych rządów, innych państw w okresie pandemii. Czy mógłby pan dwa słowa powiedzieć, czego oczekujecie od naszego rządu w zakresie wsparcia tego przemysłu, jak podkreślmy, sprawnego, działającego, który ma zlecenia i który jest w stanie najtrudniejsze zadania wykonać?
No tutaj wypadałoby zacząć od tego, co mówił prezes i zdać sobie trzeba sprawę z tego, że jakby pomoc adresowana do stoczni, czy w formie jakiejś bezpośredniej, czy z wykorzystaniem przecież koniecznego pakietu budowy nowych statków dla różnych rządowych agent w Polsce. Urzędy morskie w Szczecinie nadal potrzebują nowych jednostek specjalistycznych. Morska Służba Poszukiwawczo-Ratownicza w tej chwili w ramach restrukturyzacji urzędy morskie przyjmują ten zakres działalności, będą potrzebowały kolejnego statku.
Czyli potrzebujecie zleceń, zamówień, a nie konkretnych pieniędzy jakbyś wlewanych.
Potrzebujemy zleceń. Nie, my nie prosimy o pieniądze. My Widzimy i to się potwierdza, że są agendy rządowe, które potrzebują statków. Główny Inspektorat Rybołówstwa Morskiego. Tych agend jest wystarczająco, żeby dać zajęcie dla polskich stoczni w formie kontraktów, które pozwolą utrzymać takich specjalistów, o których mówił prezes. To raz. Dwa, to również pozwoli nie tylko istnieć stoczniom i przejść przez ten bardzo, bardzo trudny czas, który nawet przed pandemią stawiał wiele wyzwań dla stoczni na świecie. Pamiętajmy o tym, że praktycznie offshore związany z wydobyciem węglowodorów praktycznie jest minimalnie na tym rynku cokolwiek się dzieje. Bardziej już możemy mówić tutaj o czymś, co się dzieje w zakresie obsługi elektrowni wiatrowych, tak? Natomiast w tym momencie pandemia zahamowała całkowicie rynek, powiedzmy, statków pasażerskich. Ale nadal istnieje rynek statków pasażersko-samochodowych, które muszą utrzymać połączenie między wyspami i to jest rynek, który jest, powiedzmy, jedną z naszą specjalizacji. I tutaj bardzo dużo pracy wkładamy, aby utrzymać i pozyskać nowe kontrakty. Natomiast wracając do pana pytania. Ta pomoc to jest nie tylko pomoc nie na wprost adresowana do stoczni. O tym rozmawiamy, tego oczekujemy, ale to, co powiedział właśnie prezes, tak? Za każdym pracownikiem stoczni, w zależności od stopnia skomplikowania statku, możemy powiedzieć, że stoi od 7 do 11 ludzi w różnych firmach rozrzuconych w kraju, którzy produkują na potrzeby stoczni, bo dostarczają urządzenia, materiały, usługi i tak dalej, i tak dalej. Mówię o rzeczach, wydaje się, powszechnie znanych, ale wydaje się, że to cały czas wymaga przypominania i lobowania.
A ja życzę panom, żebyście nadal mieli sukcesy, żebyście się rozwijali, żebyście oddawali jak najwięcej gotowych, bardzo skomplikowanych statków, bo to rozwija cały system gospodarczy Polski. Wszystkiego najlepszego, drodzy panowie, i dużych sukcesów.
Dziękuję.